No hej, witajcie na kanale EV Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku powiem parę słów na temat drugiej części naszej trasy, czyli o powrocie, który będzie się odbywał inną trasą niż tą, którą przyjechaliśmy tutaj do Hiszpanii. Więc mamy zamiar pojechać poprzez Madryt i dzisiaj właśnie ruszamy do Madrytu po lunchu, jesteśmy właśnie w restauracji. Z Madrytu do San Sebastian, żeby zobaczyć ocean, później Agincourt, czyli będziemy dosyć długą trasę taką jechali do pola słynnej bitwy. Tam zobaczymy Muzeum Średniowieczne, później do Dunkierki, żeby zobaczyć Muzeum II Wojny Światowej i z Dunkierki prostą drogą do Polski, poprzez Belgię, kawałek Holandii i Niemcy. Jest szansa, że też będziemy noclegować w Berlinie, z tego względu, że ten odcinek od Dunkierki do Polski wynosi powyżej 1000 km. Także oglądajcie. More to come. Jesteśmy w połowie drogi do Madrytu, zaraz za miejscowością Albacete, dokładnie nie wiem, jak się to wymawia. Samochód, ruszyliśmy z naładowaniem na poziomie 90%, 300 bodajże 80 km. Z naszej miejscowości tutaj jest około 250 km, dojechaliśmy na poziomie 25%, więc to tak przy okazji dla tych wszystkich niedowiarków, którzy mówią, że te samochody nie są w stanie daleko zajechać. W takich warunkach przy temperaturze 20 stopni, jednak cały czas pod górkę, bo od Morza Śródziemnego w stronę Madrytu jest cały czas pod górę. Nie mocno, ale jest. Za chwilę ruszamy dalej, także następne spotkanie w Madrycie. W Madrycie zatrzymujemy się tuż przed miejscowością, będziemy nocowali w hotelu. Rano ruszamy na zwiedzanie, o czym oczywiście też Wam trochę opowiemy. I później już z Madrytu ruszamy w okolice San Sebastian. Tak naprawdę myślimy o tym, żeby zatrzymać się jednak po francuskiej stronie w miejscowości Biarritz, bo ktoś, kto wie kto, podpowiedział nam, że tam będzie trochę fajny widok, jeżeli chodzi o ocean. Także to się jeszcze zdecyduje. Jedziemy dalej. Dojechaliśmy do obrzeży Madrytu w okolicach godziny 21. Dzisiaj już jest poranek następnego dnia, także zaraz jedziemy oglądać Madryt, czy zwiedzać Madryt. Parę słów na temat hotelu, to jest BB Hotel, ja później gdzieś tam wrzucę na dole linka do <clears throat> miejsca. Miejsce jest bardzo przyjazne samochodom elektrycznym. Na zewnątrz są ładowarki, które akurat nie działały, ale jest ich tych ładowarek dużo. Nawet jest CCS. W parkingu podziemnym natomiast są dwa Destination Chargery dla Tesli. Także przez noc naładowaliśmy się na 100%. Dodatkowo hotel oferuje taki serwis jakby free of charge, że przez całą 24/7 można korzystać z herbaty, kawy i innych napoi. Hotel jest relatywnie tani. Jest troszeczkę droższy od Ibis Budgetu, ale oferuje nieco więcej serwisów. Lokalizacyjnie on jest umieszczony troszeczkę jakby w stronę W stronę wschodnią od Madrytu, to są takie obrzeża, także będziemy musieli poświęcić około 20 paru minut, żeby tam dojechać. Dzisiaj wieczorem, a tak naprawdę po południu, czyli w okolicach godziny 14-15 będziemy ruszać z Madrytu do Biarritz, a dokładnie Bayonne, tak się nazywa, miejscowość chyba po francusku nazywa, czyli zrezygnowaliśmy z San Sebastian. W zasadzie jeżeli chodzi o San Sebastian i w ogóle o oglądanie oceanu, to mamy dwie opcje, które tak naprawdę wyjaśnią się dopiero w czasie drogi. Czyli jeżeli zdążymy wyjechać odpowiednio wcześnie z Madrytu i odpowiednio wcześnie dojechać, to pójdziemy oglądać ocean jeszcze dzisiaj. Oczywiście jeżeli jeszcze będzie jasno, jeżeli nie, no to będziemy nocować w Bayonne, tam jest akurat Supercharger i będziemy oglądać ocean w miejscowości Biarritz, czyli będziemy robić to jutro rano. Więc to się jeszcze w trakcie trasy zdecyduje i na pewno Wam o tym powiemy <laughs> i zrelacjonujemy. Także ruszamy do Madrytu, będziemy się odzywać. Dojechaliśmy nad ocean, jesteśmy w okolicy miejscowości Biarritz. Wybraliśmy akurat plażę, tutaj kawałek dalej jest taka widokowa, skalna plaża, natomiast myśmy wybrali plażę trochę bardziej alternatywną, czyli taką plażę dla, powiedzmy, wczesnych surferów. Przed chwilą tutaj panowie i panie ubierali się w obcisłe pianki i poszli surfować, także będę tutaj biegał po plaży i sobie obserwował, jak sobie dają radę. Natomiast wracam do Was z podsumowaniem tego, co zrobiliśmy dotychczas. Także za nami już teraz na tą chwilę powyżej 4000 km, łącząc trasę z Polski do Hiszpanii i teraz z Hiszpanii do Francji. Więc Hiszpania jest przyjaznym miejscem, jeżeli chodzi o samochody elektryczne. Przynajmniej ta trasa, którą myśmy odbywali, czyli po wybrzeżu Morza Śródziemnego na południe Hiszpanii i później poprzez Hiszpanię, Madryt, z kolei do San Sebastian, czyli do wybrzeża Oceanu Atlantyckiego. Po drodze superchargerów ilość była wystarczająca, czyli nie mieliśmy takich przerw na ładowanie tam typu godzina, chyba że chcieliśmy sobie dobić trochę więcej, na przykład na następny dzień, żeby gdzieś pojeździć lokalnie. Jest dużo chargerów, destination chargerów, przynajmniej w tych miejscach, w których my byliśmy, te destination chargery były. Ładowanie było za darmo. Infrastruktura firmy Iberdrola jest to coś, co możemy porównać do naszego PGE. W Hiszpanii jest bardzo szeroka, posiada bardzo dużo różnego typu ładowarek. Ładowanie jest względnie tanie, no bo nawet na szybkiej ładowarce to jest 30 eurocentów, czyli jest to porównywalne z tym, co płacimy na superchargerach, gdy mamy płatne. Dobrze, parę słów na temat tego, jak się jeździ po Europie Zachodniej.
Więc tak jak wspominała Patrycja i ja wspominałem wcześniej w materiale, jakby Niemcy na tą chwilę są najlepszym miejscem. Niestety, jeżeli chodzi o pogodę, no to wygrywa Hiszpania. Jest dużo, dużo autostrad szybkiego ruchu w Hiszpanii. Są trasy płatne, są trasy bezpłatne. Nie ma gigantycznych różnic, co jest ważne. To nie jest tak jak w Polsce, że trasą płatną dojedziemy dużo, dużo szybciej. To są różnice poziomu na przestrzeni 500 km poziomu 20-30 minut. Jeździ się bardzo komfortowo, niestety nie można jeździć za szybko, no przynajmniej tam, gdzie są radary, a radarów jest dużo, także przestrzegamy przed tym. Także prędkości przelotowe w Hiszpanii to jest takie 120, 125, maksymalnie 130.
Wczoraj przez Hiszpanię jechało się bardzo dobrze. Mają bardzo fajne autostrady, szerokie, także nie było nawet czuć tego, że tam się jedzie te 5 godzin czy więcej, 500 kilometrów bodajże. Jak wjechaliśmy do Francji, to człowieka szlag trafia, bo wszędzie są ronda, ronda i ronda. <laughs> Jedzie się przez same ronda. Co jest bardzo męczące, więc już lepiej zapłacić za autostradę, niż jechać przez te ronda. Odnośnie jazdy przez Hiszpanię, im byliśmy bliżej oceanu, tym więcej gór było i byłam zdziwiona. Było dużo tuneli, ostre zakręty, także jechało się bardzo ciekawie i fajnie.
Darmowe <clears throat> ładowarki cieszą się dużą popularnością, także nawet Tesla, choć mimo że jesteśmy zaraz koło Superchargera, nawet Tesla ładuje się na darmowej ładowarce ogólnodostępnej 22 kW. Proszę. Także tak to właśnie we Francji wygląda. Więc nie tylko Polacy są Januszami.
Ładujemy się na chargerze. I tak sobie siedzę, siedzę i patrzę i zobaczcie, co odkryłam. Tutaj są panele fotowoltaiczne. Super sprawa.
Przyjechaliśmy z Biarritz, czyli z wybrzeża Atlantyku do Dunkierki, czyli na wybrzeże Morza Północnego. Pokonaliśmy 1055 km z małym okładem. Po drodze mieliśmy 4 ładowania. Wbrew pozorom, oczywiście było to męczące, aczkolwiek nie jest to niewykonalne i nie jest to jakaś operacja z, nie wiem, z grona niemożliwych do wykonania. Dojechaliśmy, byliśmy trochę zmęczeni, ale zdrzemnęliśmy się w hotelu i na drugi dzień byliśmy całkiem świezi. Byliśmy już w Muzeum Operacji Dynamo. Zwiedziliśmy też plażę, także widzieliśmy tą plażę, gdzie żołnierze stali w rządku, żołnierze z brytyjskiego korpusu ekspedycyjnego czekali na ewakuację. Także te rzeczy już żeśmy widzieli. Zaraz jedziemy do Berlina. Natomiast chciałem się jakby troszeczkę cofnąć w kierunku tej naszej trasy, którą odbyliśmy. Francja jak na razie jest najtrudniejszym miejscem, jeżeli chodzi o jazdę samochodem elektrycznym. Oczywiście superchargerów jest dużo, jest nawet nieco więcej niż w Hiszpanii, jeżeli chodzi o częstotliwość. Natomiast bardzo słabo są oznaczone dojazdy. Bardzo często te superchargery znajdują się w hotelach, gdzie trzeba dzwonić na recepcję, żeby otwierali. I bardzo rzadko te superchargery znajdują się w okolicy toalet, co jest kłopotliwe dla ludzi cywilizowanych. Aczkolwiek zauważyliśmy, że Francuzom to nie stwarza żadnego problemu. I nie, co najwyżej połowa ich jest zlokalizowana w okolicach jakichś restauracji, które są czynne cały czas. Także Francja, superchargerów dużo, ciężko do nich, znaczy nie, ciężko do nich trafić, ale wieje dzisiaj strasznie w tej Dunkierce. Ciężko do nich trafić i ciężko znaleźć coś do zjedzenia. Także jeżeli jedziecie przez Francję, przygotujcie się na tą okoliczność, miejcie swoją wałówkę i tyle. A my ruszamy do Berlina. Mamy nadzieję dzisiaj jeszcze dojechać, czyli kolejne 800 km przed nami, czyli całkiem spory dystans. A z Berlina później mamy kupiony hotel pod Berlinem, z Berlina później już do Polski. Także to się dzieje w Belgii, żeby nie było, w Belgii koło Brugi.
Jak byliśmy w Niemczech na jednym z postojów, to dostaliśmy takie oto bransoletki, żeby wiedzieć, że jesteśmy zaszczepieni. Także Niemcy już od wielu, wielu lat mają tą tendencję do oznakowywania ludzi na swój sposób. Żegnamy się z Europą Zachodnią, wjeżdżamy do Polski, jedziemy do Warschau, jak to Niemcy nazywają. Także stare przejście graniczne.
Do widzenia.
Właśnie przejeżdżamy sobie. Witają już nas nasi celnicy. A to Niemcy akurat, sorry. <laughs> Proszę, znaki. Jesteśmy prawie w domu. Dobrze, postanowiliśmy, jako że mamy rękawiczki, zrobić porządek, także posprzątamy. Niektórych rzeczy nie będę podnosił, <laughs> ale część na pewno możemy.